Dzisiaj powiem, jak wyekstraktować czystą benzydiaminę. Musicie mieć saszetkę Tantum Rosa. Na jedną saszetkę 25 ml wody. Mieszacie to. Bierzecie jakiś tam na przykład do kawy filtr. Ja go podarłem, bo już to była benzydiamina, co nie? I później suszycie na kaloryferze to, jak to wycieknie ta woda cała i zostaje to proszek. I około pół grama nawet może zostać i takich 5 saszetek i się spożywa. Bardzo fajne są halucynacje. Raz miałem, widziałem parę dni temu potwory i demony w ogóle wokół mnie chodzili. Czułem takie dziwne uczucie, jakby energia cała mnie opętała. Nie wiem, co było. Dzisiaj o 7 zażywam na filmie benzydiaminę.